6148, 10 tysięcy po matce, wycielenie 28 maj, kryta seksem. Jałowica Polska 6134, 9500 wydajność po matce, wycielenie 30 maja, kryta seksem. 6105, 10 150 po matce, wycielenie 27 maj. 6155, 9400 wydajność po matce, wycielenie 28 maj, kryta seksem. 2078, 7800 wydajność po matce, wycielenie 27 marzec. 27.
2078.
5939, 9300 wydajność po matce, wycielenie 10 kwiecień. 2043, 7700 wydajność po matce, wycielenie 14 kwiecień.